Dzień dobry Państwu, nazywam się Mateusz Hohol i chciałbym Państwa serdecznie zaprosić do udziału w kolejnym kursie na CopernicusCollege. Tytuł kursu to Ewolucja w kulturze. Teoria ewolucji jest uznaną wśród biologów, także przez przedstawicieli nauk społecznych teorią naukową, wyjaśniającą zmienność życia, zmienność gatunkową, ale też ewolucję, powstawanie pewnych predyspozycji do zachowań, czy też pewnych cech naszej natury, naszego umysłu. Teoria ewolucji wyszła jednak z sal wykładowych. Nie jest to tylko i wyłącznie dziedzina czy teoria czysto akademicka. Jest ona obecna w wielu różnych działach kultury. Do teorii ewolucji odnoszą się literaci, Darwin inspirował malarzy. Na srebrnym ekranie, także na tym mniejszym, motywy związane z genetyką, z Darwinem są również niezwykle popularne, w szczególności w kinie science fiction. A więc teoria ewolucji jest rzeczywiście obecna w kulturze. Ale kultura to przecież nie tylko świat wytworów artystycznych, nie tylko to, co nas bawi. Częścią kultury jest też nauka. Teoria ewolucji wyszła także z biologii w stronę innych dyscyplin. Mówi się o ewolucji kosmosu, mówi się o ewolucji ludzkiej moralności, mówi się o ewolucji systemów społecznych. Oczywiście mówi się też o religii. Religia, ewolucja, kwestie kontrowersyjne. Tym właśnie zagadnieniom poświęcony będzie nasz kurs. Składał będzie się on z 12 wykładów. Każdy z wykładów pojawiał będzie się co tydzień i do każdego wykładu dołączone będą pewne lektury, które pozwolą Państwu zapoznać się bardziej szczegółowo na zasadzie samodzielnej pracy z całym materiałem. Mam nadzieję, że ten kurs pomoże Państwu zrozumieć nie tylko tę pojedynczą kwestię, a więc temat obecności biologii ewolucyjnej, ewolucjonizmu, także genetyki w kulturze, ale obecności i kulturotwórczej roli nauki w ogóle. Serdecznie zapraszam.